Cześć, zapraszam na kolejny odcinek Czekając na Wichry Zimy. Tym razem zajmiemy się Jaime Lannisterem, którego wybraliście w sądzie. Także bez zbędnego przedłużania, ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura. Zaczynamy.
By what right does the wolf judge the lion? By what right?
The Kingslayer!
Jaime. My name's Jaime.
Żeby jednak móc spekulować, żeby móc przewidywać, co czeka Jaimiego w Wichrach Zimy, trzeba cofnąć się trochę do tyłu, nakreślić ten plan, gdzie go zostawiliśmy, a zostawiliśmy go w Tańcu ze Smokami, gdzie z Lordem Blackwoodem negocjuje warunki kapitulacji w Raventree, potem, oczywiście po udanych negocjacjach, bo przedstawia mu takie warunki, których za bardzo odrzucić się nie da, bierze zakładnika syna Lorda Blackwooda, Hostera bodajże, no i ruszają do Pennytree. Więc tutaj jakby zostawiamy Jaimiego, tam nie wpuszczają go ludzie do fortu, razem ze swoimi ludźmi gdzieś tam biwakuje sobie przed murami, no i przyprowadzają mu Brienne. Brienne, która sama się zgłasza do jego obozu, która ma takie nowiny, w sensie: Jaime, słuchaj, wiem, gdzie jest Sansa, wypełniłam zadanie, które mi kiedyś tam powierzono, czyli właśnie żeby ją znaleźć i mogę cię tam zaprowadzić. Jest dzień drogi od nas, ale musisz jechać sam, bo inaczej Ogar ją zabije. Czy pojechali? Tego nie wiemy, bo z tym nas zostawia Martin, to jest taka ta niepewność, ale przecież to nie wszystko, bo trzeba jeszcze sobie przypomnieć, skąd Brienne wzięła się w całym tym zamieszaniu. Żeby z kolei poznać to drugie tło, trzeba cofnąć się aż do Uczty dla Wron, gdzie Brienne wraz z Podem Michaelem wpada w ręce bractwa, które już tam działa pod dowództwem Lady Stoneheart, czyli tak naprawdę Catelyn Stark, ożywionej przez Berika, który oddał na to ożywienie, na to przywrócenie jej ostatnie swoje tchnienie. No a Lady Stoneheart to już nie jest kat, to jest raczej taka mściwa maszyna do zabijania, która nie mówi, ale tam rządzi, no a jej głównym celem jest zemsta. Zemsta za krwawe gody. No i przed to jej oblicze zostaje przyprowadzona Brienne, która się zarzeka, że oczywiście cały czas jest wierna tej przysiędze, którą złożyła Kat dawno temu, czyli że szuka, chroni jej córki. Ta jej nie wierzy, no i daje jej taki dość Oczywisty wybór. No albo udowodnisz tą swoją wierność i wtedy okej, zobaczymy co dalej, albo zginiesz. Zresztą miecz Brienne nazywa się Wierny Przysiędze. No i ten wybór jest następujący, bo o ile bractwo mówi, że okej, my Freyów i Boltonów damy Lady Stoneheart ilu będzie trzeba, tu nie ma problemu, ty musisz zrobić tylko jedno. Musisz zabić Jaime'ego Lannistera. No i to jest wybór, którego Brienne nie przyjmuje, nie zamierza dokonywać właśnie takiego wyboru. No i to doprowadza do tego, że Lady Stoneheart oświadcza, no to spoko, powiesić. No i wtedy, gdy już wszyscy umierają, gdy mają pętlę na szyi, są podciągani, Brienne wykrzykuje słowo. Jakie słowo? Tego też nie wiemy, ale wnioskując, że pojawia się potem w Tańcu ze Smokami w obozie Jaime'a, no to można na logikę wziąć, że jednak te warunki przyjęła. No ale przecież to nie wszystko, bo trzeba jeszcze sobie zadać bardzo ważne pytanie, dlaczegoż to Lady Stoneheart miałaby polować na Jaime'ego Lannistera, dlaczego chciałaby jego głowy? I tu trzeba się cofnąć do Krwawych Godów, gdzie Freyowie i Lannisterowie uknuli ten spisek, żeby no ta masakra podczas wesela się odbyła. Pamiętne sceny, pamiętne rozdziały w książkach. I tam, w odróżnieniu do serialu, mamy motyw, kiedy Roose Bolton wbija sztylet w serce Roba. To w serialu mówi Lannisterowie ślą pozdrowienia. Natomiast w książce to brzmi troszkę inaczej, bo Roose Bolton mówi, że Jaime Lannister przesyła pozdrowienia, co jest znowu takim bardzo fajnym odwołaniem do jego słów, które wypowiedział do Roose'a w Harrenhal. Więc to jakby się zazębia, a Catelyn jeszcze wtedy nie żyła, mogła te słowa słyszeć i już jako ożywiona osoba, no ożywiona jak ożywiona, powstała powiedzmy gdzieś tam z martwych przez Berika, no być może akurat to sobie zakodowała, zresztą ta zemsta jest gdzieś tam faktycznie w nią wpisana, więc oprócz Freyów, oprócz Boltonów chciałaby się zemścić również na Jaimem Lannisterze, którego mogła opatrznie uznać za osobę wtajemniczoną, osobę, która uczestniczyła w całym tym spisku, który miał doprowadzić do masakry, a przecież my już wiemy, że Jaime nic o tym nie wiedział, ponieważ całość została uknuta między Boltonem, między Freyem, no i między Tywinem Lannisterem. Jaime nic o tym nie wiedział, no ale nagle z tegoż właśnie powodu znalazł się w śmiertelnej pułapce. W tym miejscu zaczynają rodzić się pytania, których odpowiedzi jeszcze nie znamy, a możemy sobie tylko spekulować, zakładając, że bo to jest taki oczywisty scenariusz, bo Brienne nie miała wyboru. Brienne nie miała wyboru, Podrick i Hale zostali tam, nie wiadomo czy żyją, no ale zakładając, że Brienne zadania się nie wywiąże, nie przyprowadzi na przykład Jaime'ego przed oblicze Lady Stoneheart, no to oni zginą, więc tu powiedzmy też swoje życie ma na szali, jakby nie patrzeć. No i teraz pytanie, czy Jaime jej uwierzy, czy z nią podąży, czy wymyśli coś innego. Ja na potrzeby, powiedzmy, tej teorii zakładam, że faktycznie Jaime z Brienne wyruszy. No i tutaj znowu pojawia się kilka możliwych opcji, kilka możliwych scenariuszy. Motyw pierwszy zakłada, że oczywiście przybywają na miejsce Brienne i Jaime stają znowu przed obliczem Lady Stoneheart. Ona wysłuchuje, powiedzmy, racji i Jaime'ego, i Brienne, która zapewne stanie w jego obronie i opowie, jak to było. No ale Lady Stoneheart, jako ta bezduszna maszyna żądna zemsty, nie będzie tego słuchać i na przykład powie Brienne, no to teraz twoja kolej, żeby się z tego zadania wywiązać, zabij Jaime'ego. I tutaj może się wywiązać jakaś walka. Jaki będzie efekt? Ciężko powiedzieć. Może także Brienne ten postulat Lady Stoneheart odrzucić, no ale to de facto skazywałoby ich wszystkich na śmierć, więc jakieś zamieszanie i czyjaś krew musi zostać przelana. Drugi scenariusz jest taki, że na przykład Jaime nie jest do końca głupi i faktycznie podąży za Brienne, ale przy okazji mówiąc swoim ludziom, żeby gdzieś tam w ciszy i ukryciu za nimi podążali. Wtedy, gdy wywiązuje się jakaś awantura, nagle siły się wyrównują, jest bractwo, są ludzie Lannisterów i znowu może się coś dziać. Ale jest jeszcze taki trzeci scenariusz, który wydaje mi się byłby taki mocno martinowski, choć na pierwszy rzut oka może się wydawać dość mało realny. Ja wiem, ja wiem, możecie stwierdzić, że to jest absurdalne, ale pomyślcie. Faktycznie Jaime i Brienne stają przed obliczem Lady Stoneheart. Jaime mówi, jak to było z jego strony i faktycznie zostaje wysłuchany i Lady Stoneheart mu wierzy. Brzmi ok, bo jakby nikt nie musi ginąć od razu na początku i powiedzmy ten wątek Brienne, Jaime dalej trwa i dobrze, bo on jest dość ciekawie budowany i szkoda by było go unicestwić powiedzmy śmiercią obojga albo jednego z nich. Zresztą gdyby ktoś miał powiedzmy w tej konfrontacji tam ginąć, to moim zdaniem Brienne, bo ona dla książek nie jest tak prominentną postacią jak Jaime i nie jest tak prominentną postacią, jak była w serialu. Tu jakby jej znaczenie jest dużo większe, a w książkach niekoniecznie. Ona tam odgrywa swoją rolę, ale to nie jest tak duża rola jak ta serialowa. Ale wracając do teorii, Jaime przystępuje do bractwa, jakby przystępuje do tej strony północnej, do strony Catelyn Stark, Lady Stoneheart. To by też jakby fajnie grało z tą jego przemianą dotyczącą odchodzenia od siostry, odwracania się od siostry, bo przypomnijmy, że jeszcze przed tymi wszystkimi wydarzeniami Cersei przysłała mu list, że przybywał szybko do królewskiej przystani, bo potrzebuje go, bo go kocha i tak dalej, i tak dalej, ale Jaime kazał ten list spalić, bo on dobrze wie, że Cersei tam już właściwie z każdym miała coś, nawet z księżycowym chłopcem, więc no nie wierzy w jej lojalność, nie wierzy w jej słowa. List zostaje spalony. To jest takie bardzo fajne zaznaczenie tego odwrotu. I gdyby Jaime przystał do bractwa i został tam z Brienne, z resztą ekipy, no to by powiedzmy ta jego przemiana na dobrą stronę postępowała. Ale co dalej? A dalej to by było tak. Wszyscy udają się na mur i tam Lady Stoneheart ożywia Jona Snowa. Być może ożywia, a być może po prostu oddaje za niego swoje własne życie, tak jak Beric to ostatnie tchnienie oddał za nią. I to by było takie fajne koło, bo Lady Stoneheart jako Catelyn Stark oddałaby życie za Jona Snowa, tego znienawidzonego bękarta, który całe życie był traktowany przez nią jako ktoś gorszy. Bękarta Neda Starka oczywiście. Moim zdaniem brzmi to super, oczywiście brzmi to także absurdalnie, ale hej, no to jest Martin, u niego naprawdę wszystko może się zdarzyć. Poza tym wszystkim wydaje mi się, że właśnie ta kwestia przemiany Jaime'a musi postępować. To nie po to wszystko było budowane, żeby nagle miało się zakończyć na przykład właśnie przez jakieś cięcie podczas zmuszonej walki z Brienne, albo faktycznie zabija go bractwo, bo Brienne nie daje rady, nie staje do tego wyzwania i w jakiś inny sposób Jaime ginie. Moim zdaniem to by było nierozsądne ze strony Martina. Ktoś zginie, na pewno ktoś zginie z tych ważniejszych postaci, ale wydaje mi się, że Jaime jakąś rolę jeszcze będzie miał do odegrania. Tym bardziej pamiętajmy, Martin już jakiś czas temu ogłosił, że Wichry Zimy będą toczyły się z perspektywy 13 powów, 13 tych głównych bohaterów, których oczami będziemy śledzić akcję i w tych, o których już wiemy, których rozdziały powiedzmy gdzieś tam ujawniono. Nie ma jeszcze Jaime'ego, nie ma Brienne, nie ma Cersei, nie ma Jona Snowa, nie ma Sama, nie ma Daenerys i zostało 5 wolnych miejsc chyba, z tego co pamiętam. Zostało 5 wolnych, nieujawnionych miejsc. No to Jona Snowa możemy śmiało policzyć, bo to jest chyba zbyt ważna postać. Daenerys też jest pewniakiem. Cersei jako reprezentantka Królewskiej Przystani stolicy także wydaje się tutaj dość oczywistą bohaterką. No więc zostają dwa miejsca. Jaime czy Brienne jako ta reprezentacja powiedzmy w tej chwili do rzecza. Wydaje mi się, że raczej Jaime. I wydaje mi się, że Brienne, jeśli ten wątek powiedzmy nie będzie rozwijany, jeśli w jakiejś walce nie zginie, a pamiętajmy, że ona jest też dość ranna, bo tam jest porozrywana przez tego kąsacza. Ogólnie nie jest w zbyt dobrym stanie, więc gdzieś ta jej śmierć faktycznie by mnie nie zaskoczyła, a u Jaime'a chciałbym obserwować tą przemianę. Nie chciałbym widzieć sprawdzenia się tej teorii, w której okazuje się, że on jest Azorem Ahajem. Moim zdaniem ona jest faktycznie absurdalna, chociaż brzmi to ciekawie, kiedy mógłby tam przebić serce Cersei i w ten sposób ukształtować światłonoścę. Moim zdaniem nic takiego się nie stanie, ale jego rola będzie jeszcze spora do odegrania. A jeśli potoczy się, powiedzmy, w jakiś sposób podobnie do tego, co już znamy z serialowego zakończenia, to nie chciałbym, żeby ten finał był podobny, że nagle wszystko jest popsute jakimś powrotem do królewskiej przystani, bo siostra tam czeka. To było tak złe i mam nadzieję, że się nie powtórzy. No i to właściwie tyle. Takie przewidywania krótkoterminowe, co się może stać bezpośrednio, kontynuacja tej akcji, która nas zostawiła w Tańcu ze Smokami. No i długoterminowo liczę na jakieś przemiany. Liczę na to, że Jaime zostanie po tej dobrej stronie i faktycznie będzie walczył za ludzi, bo to jego odchodzenie, odwracanie się od Cersei już zostało zapoczątkowane. Także to tyle z mojej strony. Piszcie swoje przewidywania, jak wy to widzicie, jaka przyszłość może spotkać Lannistera, czy spotka jeszcze swojego brata. Pamiętajmy, że książka jest jeszcze hen hen daleko za tym, co już gdzieś tam widzieliśmy w serialu, co zostało gdzieś zatizowane, ujawnione. Także będzie ciekawie, ale jestem bardzo, bardzo ciekaw waszej opinii i waszych komentarzy. Ode mnie to już wszystko i zapraszam na kolejne materiały z tego cyklu. Cześć!